Mogę na przykład tutaj jeszcze sobie tak chwilę posiedzieć, a to może te oliwki se zjemy teraz jedne.
I drugi dzień mamy. Dru... O, to jest pomysł.
Na przykład.
Drugi dzień mamy.
No.
No i część tutaj zespołu sprawniejsza jest już.
Gotowa do wymarszu.
<laughs> Jest już gotowa.
Q.
Ale, a część jeszcze nie. Nie wiem, czy te stuptuty, jak są się zabierać stuptuty, stuptuty? Tak wyglądam jak ten.
Błoto będzie ci się dostawało między stóp tuta a buta
Nie będzie.
Będziesz to...
i będzie ci, będzie ci zaciągać, zobaczysz.
Będziesz to ten?
I takie śniadanko było.
Nic na razie nie było, nie cygań kurwa.
Znaczy było tylko produkowane. Taka kiełbara, czedarek, oliweczki, tu jakiś jest serek i tu semicurado Karolek sobie kupił. Serek.
Kupiła zeżar? Nie.
Nie zeżar, nie, tam porzucił część. I śniadanko z pielgrzymem.
Z pielgrzymem, tak, drugi, a y, pielgrzym ultra jeszcze niestety do nie maga.
Premium, tak. Kawusia. Wolniejszy start.
Mostu, jak, jak dzwoniłem do was spod tej knajpy, co, o której Karol mówił, to...
Jak on leci ten pielgrzym.
Co?
Jak leci ten pielgrzym.
Niko. Niko, bo ja sobie idę i mówię zwolnij.
<laughs>
Nie, no bez jaj.
Nikogo nie ścigam.
Wy idziecie swoim tempem, ja idę swoim tempem.
Nikt mi nie ucieka, nie.
No. Nie, bo Karola triggeruje to, że go wyprzedzają ludzie, nie?
Tak?
Tak.
On faktycznie... Ja myślę, że on ściemnia.
Że... Tam go dwa razy trzymałem, żeby nie przebił gościa kijem, bo...
A to tak nie było, nie cykaj.
Dobra.
Nogę tylko, tylko nogę żeśmy mu podłożyli i nic poza tym, no to
No, aż tak nie, ale, ale tak, ale tak. Albo źle kieruje, mówi tam szlak, tam. <laughs> I ludzie później mają trzydzieści trzy zamiast dwadzieścia siedem. No, bo tu jest...
Skomplikowane.
Jezus Maria, na śmierć na stóp. Dobra, koniec relacji. Tak wygląda Grado.
Gdzie kto ma nóż?
On ma.
Dawaj nóż.
Dawaj nóż.
O, to
O.
Ale koniu!
szminka jest.
Koniu! No zostaw.
A czekaj, w górnej klapie mam.
Ale dajcie.
Nóż. Nóż.
Ale w której? W tej tu?
No, no.
Poczekaj. Gościu jest... Czekaj, nie tak mocno, trzeba najpierw przekręcić.
Nie!
Tu.
Co?
Coś mi wypada tam.
To. Przekręcić. Nie z nożem dokładnie. No dobre polskie jabłko, kurwa. No.
A żeby ci to nie spadło, ty.
Tomczyk, ty operujesz rękami, pracujesz.
No to dlatego mu daję na prostej.
Bardziej rękami niż głową pracujesz. <laughs> Będziesz musiał z interny szpeckę zrobić.
Dermatologiem zostałem.
Dobre polskie jabłka, czerwone.
Bardzo dobre polskie jabłko, no.
Patrz, jak on smakuje.
Bardzo dobre. A ty weź sobie to od razu, nie ogryzasz ty tak.
Ale to one nie umieją w ogóle jabłków jeść.
<laughs> Co?
Tylko paramańcze i paramańcze pewnie wdupcają. <laughs> To dla dzieci też nagrywasz?
Naprawdę?
Tak.
To tylko paramańcze i paramańcze jedzą.
Tu, tu. No.
Dobra, to prawa ręka, teraz się nie, nie witamy przez jakiś czas.
A się posmarować.
Super, pogoda dzisiaj będzie piękna. Patrzcie, jakie tutaj mają opuncje i palmy. O, Karol diament znalazł.
Diament. Co to za nagrywanie?
Bo ptaszki, ptaszki grają, ładnie śpiewają.
Wizerunek zostanie utrwalony. No. Bardzo ładnie.
Będziesz się namaszczał olejkami.
No trochę się może namaszczę olejkiem, bo no kurde.
<laughs>
To w cieniu fajnie, a
A w słonku tak, myśmy się z Frączkiem tam namaścili.
a w słoneczku jest. W słońcu jest.
Dobra je.
Ale z drugiej strony
Dobra woda. Tutaj robimy wodę dla pątników.
woda.
<laughs> Teraz ze smakiem, żeby...
Mieszamy.
<laughs>
Ze smakiem.
Takie stópki po ilu? Ile żeśmy przeszli? dwadzieścia? Nie.
Nie, nie.
Przeszliśmy
siedemnaście.
siedemnaście kilometrów. No to akurat są do, dobre, dobry system. Bukiet będzie w sam raz. Czekamy na Macieja. W takim tutaj brzozowym zagajniczku, a tam mamy źródełko, z którego naczerpnęliśmy już wody. I no i tak. I miło, przyjemnie.
Dzień dobry państwu. Puente jest. Miało być za dwa kilometry, jest za dwa kilometry. Perfekt.
Cierpiałeś pragnienie?
Nie.
A my tak.
A ja miałem rezerwę. Jeszcze mam.
I to myśmy aż tak dobrze nie mieli.
No.
Tutto chiaro.
Żaden z nas nie jest takim dromaderem jak ty.
No.
<laughs> Tam masz źródełko, tylko filtrowaliśmy wodę z niego.
No, zaraz też to zrobię.
A reszta pije bez
Rest... Tak. Ale Karol się boi gangreny. Czego to miało?
dupy. <laughs>
Dzieci będą oglądać.
<laughs> Nie wiem, czy jest taka jednostka w I C D dziesięć. <laughs>
Słuchaj, jak nawet nie ma, to stworzymy. Słuchajcie, yy, długo tu siedzicie?
A z piętnaście minut.
A.
Zamoczyliśmy sobie nóżki.
Okej.
Maciek, będzie przyjemnie.
Ko? Jakże przyjemna. Ale nie, wiesz, to gorsza była wtedy.
Nie filmuj, tylko płacz tą gołą.
Nie było nie ma źle. Gorsza była przy tym źródełku.
E, no ciepła woda jest.
No. Jest dobrze?
Super. Chodź Maciuś, nie lękaj się.
Jest lepsza niż się spodziewałem.
To są te ciepłe źródła, o których słyszeliśmy.
O których tam czytałeś. Dobra.
Maciek tutaj obrabował listonosza. <laughs>
Nie no, czerwone do czerwonego, zielone do zielonego, niebieskie do niebieskiego, no.
Liczył. No jak. Karol tam meczyk.
No. Liverpool mistrzem jest. Pięknie. W końcu.
Jak wam się, jak wam się dzisiaj podobał dzień?
Bardzo ładny był.
Bardzo dobrze.
Bardzo ładny był.
Nie było trudno. W końcu się umyłem.
Dokładnie.
Dokładnie.
Dokładnie, bo trzy razy.
Trzy razy się myłem, także nie no.
No tak.
Że tak powiem, i krioterapii zażyłem, także było bardzo korzystnie.
Oj. Krio było bardzo dobre.
I pogoda super.
Naprawdę.
Pogoda petarda.
No, pogoda petarda, aż trochę ryja spiekło, no ale trudno.
Tylko trzeba się wysmarować jutro. No właśnie.
Tak. Wrócimy do,
Krem na ryja nie pomógł.
wrócimy do Polski. To będą hebanowe chłopaki.
No jakie, a jakie
Karol już jest trochę.
Już jest trochę hebanowy,
szczupłe!
No,
no.
Jakie szczupłe!
heban jest.
No.
Heban łamany na machoń. <laughs>
No, no, no. Chyba przez purpurek.
No i tak. I drugi dzień za nami.
Drugi dzień zleciał.
Po tych białeczkach i po kulkach mocy to w ogóle niteczki. Niteczki.
No, mnie trochę coś wybrzuszyło. <laughs>
Kulki mocy były dobre.
No tak, tak. To żegnamy was serdecznie.
I ciule.